Dmuchamy. Już? Tak, tak, tak.
Jakby pan miał ochotę zobaczyć, jak się jeździ pod wpływem alkoholu w goglach, zapraszamy.
To wszystko.
Przekazujemy kierowcom informatory, przekazujemy ulotki, gadżety, a także kierowcy mają okazję sprawdzić, jak wygląda zachowanie się organizmu człowieka pod wpływem alkoholu. Test z użyciem alkogogli pozwala zobaczyć, że to nie jest takie proste kierować. Kierującemu wydaje się, że jest trzeźwy, ale niestety jest zupełnie inaczej wygląda to w odbiorze osoby z zewnątrz.
Oby te alkogogle były tylko zabawą i tylko w tym miejscu, w takich akcjach jak te teraz, a nie tak jak widzimy za naszymi plecami sytuację, która miała miejsce kilka sekund temu.
No niestety zdarzają się osoby, które pomimo wielu apeli w, w środkach masowego przekazu, pomimo wielu apeli policji, jednak no nie potrafią się dostosować do warunków i niestety wsiadają za kierownicę po spożyciu alkoholu. I takie osoby muszą być przez policję wykluczane z ruchu.
Jeszcze raz. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobrze, dziękuję ślicznie. Wynik się przesunie z prawej do lewej. zero szesnaście.
Jak ważna jest prewe- prewencja i kontrola w takich sytuacjach i w takich akcjach jak dziś? Trzeźwy poranek.
Prewencja jest bardzo ważna, tak, bo tutaj uczulamy i przypominamy naszym kierowcom, że jazda pod działaniem alkoholu w naszym kraju jest zabroniona i wszelkiego rodzaju takie akcje powodują, że społeczeństwo tak widzi, że policjanci działają, ujawniają nietrzeźwych kierujących, a każdy kierujący ujawniony to jest bezpiecznie na naszych drogach. Poza działaniami w toku codziennej służby, które, które realizują policjanci ruchu drogowego, oczywiście organizujemy różnego rodzaju akcje, tak jak dzisiaj wspólnie z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego. Też należy powiedzieć, że współpraca sieradzkiej policji i Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Sieradzu układa się bardzo dobrze. Poza takimi wspólnymi działaniami na drodze również uczestniczymy w różnego rodzaju pogadankach z różnymi, z różnymi osobami w różnych grupach wiekowych, tak żeby ta, ta prewencja docierała do wszystkich. Jeśli chodzi o statystyki, no nie ma takiej, nie ma praktycznie dnia, żeby policjanci na terenie powiatu sieradzkiego nie zatrzymali nietrzeźwego kierującego.
Dużo pracy jeszcze w takich sytuacjach.
Tak, dużo pracy, dużo edukacji dla, dla wszystkich, bo należy pamiętać, że musimy edukować od najmłodszych lat, dlatego, dlatego spotykamy się i z dziećmi w przedszkolu, i, i, i z uczniami szkół gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych i z osobami starszymi, tak żeby, tak chcemy, żeby, żeby dotrzeć do jak najszerszego grona osób.
I żeby te nasze, nasze słowa, nasze, nasze pogadanki, nasze działania miały przełożenie na bezpieczeństwo na, na drogach powiatu sieradzkiego.
Dopiero uczysz się jeździć, ale powiedz, jaka była twoja reakcja na założenie alkogogli?
No, bardzo ciężko, takie duże jest zdziwienie tego, co się dzieje tak naprawdę. Przy tak dużej ilości alkoholu nie wydaje się, że takie naprawdę może być złudzenie, jeżeli się jest trzeźwym i po alkoholu tak samo można wsiąść do auta i rzeczywiście zrobić różne dziwne rzeczy, których
Bardzo trudno się szło, potrąciłeś aż dwa czy trzy pachołki. A co by było, gdybyś wsiadł za kierownicę w takim stanie?
no, ze trzy albo cztery drzewa.
My włączamy się jako W O R do wszystkich akcji prowadzonych dla poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Jest to jedna z akcji. Chcemy uzmysłowić kierującym, że alkohol zabija. Ludzie muszą także pamiętać, że samochód również może być niebezpiecznym narzędziem i wsiadanie za kierownicę po spożyciu alkoholu jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Chcemy przypominać także wszystkim y, mieszkańcom Sieradza, że poruszanie się na terenie, poza terenem zabudowanym, y, po, bez odblasków jest wykroczeniem. Od pierwszego września wszyscy muszą być zaopatrzeni w odblaski. Wcześniej się teraz robi ciemno i po prostu piesi są narażeni na duże niebezpieczeństwo. Kierujący samochodem widzi pieszego z odległości trzydziestu metrów. No, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że przy pięćdziesięciu na godzinę droga zatrzymania wynosi około dwudziestu pięciu metrów, to zostaje tylko pięć minut rezerwy. A je, niestety nadmierna prędkość, czyli prędkość powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, nie daje pieszemu szans na przeżycie. Dlatego mój apel: odblaski, odblaski, jeszcze raz odblaski i przede wszystkim trzeźwość za kierownicą. Teraz zobaczymy, jak pójdzie. To samo, głowa w górze i jedziemy. I jedziemy, tak? Słuchajcie, no mistrzyni świata. O, z powrotem jest troszkę gorzej, tak? Kierownicę trzymamy.
Największe stężenie po półtorej godziny.
Prawie. Z tego wniosek, z tego wniosek jaki? Nie muszę, nie muszę chyba wniosków. No tak, na rączkę będzie, będzie ładnie. Życzę powodzenia.
Powiedz jeszcze, jakie wrażenia po przejściu w alkogoglach tej trasy?
No muszę powiedzieć, że po alkoholu bardzo trudno przejść tą trasę na pewno. No i nie radzę pić przed wjechaniem na drogę po prostu. No na pewno nie będą z tego dobre korzyści. No i to tyle, co bym chciała powiedzieć.
Udałoby się wsiąść i jechać samochodem w takim stanie?
Na pewno nie.
Chcemy, żeby dzieci bezpiecznie dotarły do szkoły. Tutaj mamy, tak jak pan powiedział, dwie szkoły, szko- dziesiątkę i dziewiątkę i niestety, ale na tej ulicy często dochodziło do sytuacji drogowych z udziałem dzieci. Mamy nadzieję, że tego typu akcje, uczulenie kierowców i edukacja, ciągła edukacja pozwoli na zmniejszenie się liczby ofiar.
Panie dyrektorze, dzisiaj akcja Trzeźwy Poranek. W O R T bardzo mocno współpracuje w, w takich akcjach z policją. Znajdujemy się przy basenie przy szkole podstawowej numer dziesięć i to miejsce bardzo ruchliwe do niedawna wyglądało też zupełnie inaczej.
Tak, tutaj przy udziale Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego zostały wybudowane, wybudowane takie bariery ochronne, które zlikwidowały to, te dzikie przejścia, których tutaj było masę. Tutaj po prostu jak dzieci wychodziły ze szkoły, ale również starsi jak wychodzili, to przechodzili w każdym miejscu, gdzie im było bliżej. Żeby temu zapobiec, wybudowaliśmy właśnie te bariery ochronne. Tutaj też w pobliżu jest takie bardzo niebezpieczne przejście dla pieszych, gdzie zdarzyło się kilka wypadków z udziałem, z udziałem dzieci. Dlatego też przy naszym również współudziale wybudowaliśmy tutaj na tej drodze szykany, które jak gdyby zabezpieczają te przejścia dla pieszych, gdzie bezpośrednio przed nimi kierowcy nie mogą wyprzedzać.
Jak często organizujecie wspólnie z policją tego typu akcje? Jak ważne one są właśnie w takich miejscach jak to?
No staramy się jak najczęściej, szczególnie e, chodzi tu o do, dobro dzieci i młodzieży. Tu jest bardzo ruchliwa ulica, a w pobliżu, w pobliżu są zlokalizowane dwie duże szkoły, dlatego też e, przy różnych okazjach, przynajmniej kilka razy w roku z policją współpracujemy, e, ale to nie chodzi o to, żeby, e, żeby kogoś karać, chodzi o to, żeby edukować. Przy okazji rozdajemy różnego rodzaju e, gadżety, które, które jak gdyby e, pozwalają, żeby ludzie czuli się bezpiecznie na drodze.